W maju dwa tysiące trzynastego roku zrealizowano budowę odcinka sieci kanalizacyjnej w ulicy Armii Krajowej od skrzyżowania z ulicą Gronowską w kierunku miasta. Jest to część całościowego projektu budowy sieci kanalizacyjnej w rejonie osiedla domów jednorodzinnych.
Tu obecnie stoimy przy ulicy Jagodowej, która została zrealizowana i skanalizowana na prośbę mieszkańców. Całość inwestycji polegała między innymi na budowie sieci kanalizacyjnych oraz budowie bardzo nowoczesnej przepompowni ścieków, tak zwanej tłoczni. Jest to obiekt zlokalizowany przy ulicy Gronowskiej. Pozwala na odprowadzenie ścieków z całego rejonu osiedla domów mieszkaniowych przy ulicy Gronowskiej i Jagodowej, jak również z osiedla ze wsi Jaroszów. Całość tych inwestycji była budowana przez gminę Strzegom. Wodociągi strzegomskie budowały pewien fragment, pewien etap, to jest kanalizacja przy ulicy Armii Krajowej. Całość zadania wynosiła około osiemset osiemdziesiąt, prawie dziewięćset tysięcy.
Wartość prac wykonanych przez wodociągi i kanalizację to prawie sto czterdzieści osiem tysięcy złotych. Dodatkowo w ramach tego projektu wykonano sześć sztuk przyłączy do działek budowlanych zlokalizowanych przy ulicy Armii Krajowej.